Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem o tym, jak wygląda prawidłowa kolejność podczas kroków w Waszej codziennej pielęgnacji. Temat być może dla wielu z Was jest czymś oczywistym, natomiast bardzo często zadajecie mi pytania, czego po czym używać, jak powinna wyglądać kolejność. Bardzo często też w komentarzach piszecie, jak używacie kosmetyków i ta kolejność wcale nie jest dobra, więc być może mój dzisiejszy przewodnik pozwoli Wam dowiedzieć się nieco więcej. Numer 1 to demakijaż. Zaczynamy od demakijażu. Jeżeli jest wieczór i na Waszej twarzy jest makijaż, pamiętajcie o tym, żeby najpierw ten makijaż zmyć. W tym celu używamy albo wody micelarnej, albo jakiegoś płynu takiego dwufazowego do zmywania makijażu. Czasami niektórzy korzystają z mleczka kosmetycznego, ale pamiętajcie, to jest dopiero pierwsza faza zmywania, więc demakijaż bardzo delikatnie dociskamy jedynie płatki z kosmetykiem do naszej skóry. Czekamy, aż kosmetyki na naszej skórze się rozpuszczą pod wpływem właśnie działania danego płynu i dopiero przecieramy skórę z kosmetyków. Następnym krokiem jest zmywanie twarzy olejem. To jest krok bardzo często pomijany w pielęgnacji, bardzo niesłusznie. Dobrze jest dobrać odpowiedni olej dla swojego rodzaju skóry i właśnie używać go raz, że jako właśnie takiego zmywacza, a dwa też na zakończenie pielęgnacji, ale do tego zaraz dojdziemy. Więc zmywamy twarz olejem w taki sposób, że po prostu dajemy kapkę tego oleju na rękę, myjemy sobie buzię, zwilżamy ją wodą i to wszystko ścieramy z twarzy papierowym ręcznikiem. I pamiętajcie, papierowy ręcznik jest tutaj kluczowy. Nie używamy do osuszania twarzy ręczników z materiału, ręczników frotté, tylko ręczniki papierowe. To jest higieniczna sprawa. Szczególnie jeśli macie problemy ze skórą, to Wam naprawdę bardzo wiele zmieni w Waszej pielęgnacji. Takim olejem jesteśmy w stanie domyć bardzo dokładnie twarz z resztek makijażu. Punkt numer 2. Mycie twarzy. Mycie twarzy to nie jest to samo co demakijaż. Mycie twarzy powinniśmy wykonywać 2 razy dziennie, czyli rano i wieczorem. I rano nie pomijajcie tego punktu, dlatego że po całej nocy Wasza twarz jest raz, że już w sebum, bo w nocy również jest produkcja sebum, pocicie się. Dwa, do tej twarzy również przyklejają się jakieś brudy, tak? Wszystko to, co gdzieś jest na pościeli, czy sobie fruwa w powietrzu, to również osadza się na Waszej skórze. Więc po nocy absolutnie twarz powinno się zmywać. No na koniec dnia chyba nie muszę nikomu mówić, że Musicie, musicie absolutnie, bo za to się idzie do piekła, jeśli się tego nie robi. Więc mycie twarzy odpowiednim produktem dobranym do potrzeb Waszej skóry, czy to jakaś pianka, czy to jakiś żel. Pamiętajcie, aby nie wybierać produktów obsuszających, tylko delikatne produkty myjące, również dobrane pod potrzeby Waszej skóry. I tutaj w momencie, kiedy myjecie właśnie sobie tym produktem twarz, możecie również do pielęgnacji takiej włączyć tu jakieś urządzenia dodatkowe. W moim przypadku jest to na przykład szczoteczka Foreo, możecie jakąkolwiek inną szczoteczkę, czy też jakąś rękawicę. W każdym razie pamiętajcie o tym, aby każdy swój sprzęt, którego używacie, dezynfekować, myć przed i po każdym użyciu. Numer 3. W tym miejscu możecie, ale nie musicie, wykonać ewentualny peeling lub też kawitację. Więc jeżeli decydujecie się na wykonanie peelingu, a peelingu nie powinno się częściej wykonywać niż raz do dwóch razy w tygodniu lub na przykład właśnie kawitację i tutaj również taką kawitację domową powinno się wykonywać nie częściej niż raz, dwa razy w tygodniu. Można oczywiście rzadziej. Odsyłam Was do filmu na temat kawitacji, tam wszystko na ten temat. Natomiast to jest właśnie ten punkt, w którym możecie wykonać właśnie czy to peeling mechaniczny, czy enzymatyczny, czy też właśnie peeling kawitacyjny. Pamiętajcie o tym, żeby robić ten peeling raz na jakiś czas i na skórze swojej twarzy, i na skórze ciała, dlatego że na naszej skórze zbiera się martwy naskórek i on jest przyczyną tego, że na przykład powstaje trądzik, gromadzenia się właśnie bakterii, dla których pożywką ten naskórek jest. Więc pamiętajcie o tym, żeby go ścierać. Wasza skóra będzie dużo jaśniejsza, wygładzona, będą znikały z niej właśnie jakieś drobne zagniecenia, drobne zmarszczki. Będzie taka bardzo świeża i też będzie przygotowana lepiej na to, aby chłonąć resztę pielęgnacji. Punkt numer 4 to też jest ewentualność. Jeśli jesteście posiadaczkami na przykład takiego sprzętu jak ta maska LEDowa. Niekoniecznie taka jak moja, to może być jakaś inna, ale generalnie coś, co działa światłem LED, to jest to właśnie moment w Waszej pielęgnacji, kiedy powinniście takiego sprzętu użyć. Punkt numer 5. Tonizacja. Punkt bardzo często pomijany, dziewczyny bardzo często w ogóle toników nie kupują. To jest produkt, który raz, że właśnie przywraca naszej skórze równowagę, wycisza ją. Dwa, właśnie przygotowuje również naszą skórę do tego, aby dużo lepiej absorbowała kolejne składniki z naszej pielęgnacji. Numer 6. I to jest punkt, w którym ewentualnie możecie zadziałać maską. Czy to maską w płachcie, czy też jakimś innym rodzajem maski. Natomiast nie mam tutaj na myśli maski algowej, ponieważ maskę algową nakłada się nieco później. Wszystkie maski w płachcie, czy jakieś takie glinkowe, śmiało ich w tym momencie możecie właśnie użyć. 7. I tutaj wjeżdżają nam esencje, ampułki i sera o takich bardzo wodnistych konsystencjach. Pamiętajcie, żeby Kierować się w nakładaniu produktów na twarz właśnie konsystencjami, czyli te właśnie lżejsze na początek. Takie produkty właśnie jak esencja, która jest zwykle bardzo leciutka, ale mocno skondensowana. Można takiej esencji używać codziennie. Często są toniki już w połączeniu z esencjami, więc macie tutaj też takie działanie dwa w jednym. Czasami, kiedy używacie właśnie masek w płachtach, to ta woda, która tam jest, ten płyn, w których te maski są zanurzone, to jest właśnie esencja, więc też pamiętajcie, aby z takich masek sobie tę esencję, nadmiar jej odlewać i używać w kolejnych dniach. Nie wyrzucajcie tego absolutnie. A jeżeli macie po prostu już esencję taką samą sobie, po prostu taki swój produkt, to jest właśnie ten moment, kiedy możecie użyć esencji. Jeśli chodzi o ampułki i sera, to możecie, ale nie musicie używać ich codziennie i też nie trzeba ich używać dwa razy dziennie, dlatego że to są produkty bardzo bogate w substancje aktywne i używając tych produktów zbyt często albo łącząc i ampułki, i sera przy każdej pielęgnacji, możecie po prostu przedobrzyć z substancjami aktywnymi i tym samym zapchać po prostu swoją skórę i doprowadzić do tego, że na waszej skórze zacznie pojawiać się trądzik albo właśnie jakieś podrażnienia, czy też może się pojawić nagle alergia, której nie było. Punkt numer 8. Krem pod oczy. To jest również krem bardzo często, jak i tonik, taki trochę traktowany po macoszemu. Bardzo często używacie pod oczy kremu, którego używacie do twarzy. Kremy pod oczy są jednak trochę inaczej skonstruowane, mają nieco inne składniki i też inną moc działania. Więc czasami kosmetyki, których używacie na swoją twarz, są zbyt silne dla super delikatnej skóry wokół oczu. Pamiętajcie, aby wybrać kosmetyk odpowiedni dla problemów czy też potrzeb waszej skóry wokół oczu, bo każda skóra wokół oczu takie potrzeby czy też problemy posiada, tak? U niektórych jest to wybitnie delikatna skóra, bardzo cienka, szybko na niej powstają zmarszczki, czasami są to bardzo głębokie doliny łez, wręcz z takimi zasinieniami, czasami są to wiecznie zapuchnięte oczy. Na wszystko są sposoby, a kremy nie usuną części z tych problemów, ale na pewno pomogą w usunięciu, jeżeli na przykład dodamy do tego masaż albo jeszcze inne specjalne zabiegi, a tych specjalnych zabiegów możecie szukać w pozostałych moich filmach w kategorii pielęgnacja, więc pamiętajcie, krem pod oczy. Punkt numer 9. Kremy na dzień i na noc. Nie musicie oczywiście rozdzielać kremu na dzień i na noc, możecie używać tego samego produktu na dzień i na noc, ale dobrze by było jednak, aby mieć troszeczkę różne te produkty. Tak jak mówiłam, to nie jest grzech, jeśli nie macie, natomiast jeśli Wasz krem ma filtr, to wiadomo, że jest przeznaczony do tego, aby pielęgnować skórę w ciągu dnia, więc niekoniecznie nadaje się on do pielęgnacji na noc. Zwykle też kremy na dzień są znacznie lżejsze, Po to, aby makijaż się dobrze na naszej twarzy trzymał, a kremy na noc są dużo bardziej bogate po to, żeby nasza skóra w momencie, kiedy się regenerujemy, również czerpała jak najwięcej z tych substancji odżywczych i regenerowała się wraz z nami podczas snu, więc dobrze jest rozdzielić sobie te kremy właśnie na tę pielęgnację poranną i wieczorną. I tak jak mówiłam, przy porannej zwróćcie uwagę na to, czy w waszym kremie są filtry. A w pielęgnacji wieczornej możecie sobie pozwolić właśnie na te cięższe konsystencje, bogate w składniki aktywne, w składniki odżywcze, takie mocniej działające. Punkt numer 10. Olej. Jest to punkt, który możecie, ale nie musicie włączać do swojej pielęgnacji, natomiast mając ten olej, którym zmywacie swoją twarz, który jest dobrze dobrany pod waszą skórę, niekoniecznie to też musi być ten olej, to może być jakiś specjalny olej, na przykład olejek kakao jest sprzedawany zwykle w takich małych pojemnościach, dlatego że on jest strasznie drogi, więc takim olejkiem szkoda by było zmywać sobie twarz, ale jest fantastyczny, aby włączyć go do swojej pielęgnacji i tutaj również nie musicie codziennie tym olejem działać, ale możecie właśnie taką kroplę olejku nałożyć sobie właśnie na sam koniec podczas pielęgnacji, czy to na skórę wokół oczu, czy właśnie gdzieś tutaj na takie bardziej problematyczne miejsca, tutaj jakieś bruzdy nosowo-wargowe, czy też tutaj te linie marionetki na swoje usta, na szyję. Możecie również na całą twarz, ale niekoniecznie. Możecie też kroplę takiego oleju dodać do lżejszego kremu, którego używacie, na przykład taki macie krem nawilżający, jakiś taki bardzo uniwersalny, taka kropla oleju dodana do niego znacznie go wzbogaci i możecie wtedy sobie przerobić go na krem na noc. Takiego oleju też nie musicie używać codziennie, możecie sobie go używać na przykład 2 razy w tygodniu albo tylko na noc. To już zależy od tego, jak wasza skóra lubi, natomiast warto jest właśnie olej do pielęgnacji swojej włączyć. I nie tylko twarzy, ale również całego ciała, bo oleje pięknie w pielęgnacji całego ciała i włosów się sprawdzają. A i pamiętajcie, żeby wszystkie te czynności wykonywać wtedy, kiedy ta skóra cały czas jest lekko wilgotna. Szczególnie olej pięknie nam się wchłonie i zadziała w naszej skórze, jeśli skóra będzie wilgotna. I teraz jeszcze jeden taki punkt, jeżeli masujecie twarz masażerami takimi, bo nie mówię tutaj o masażu manualnym, bo masaż manualny wykonujecie na kremie, to jeżeli masujecie takim masażerem kulkowym, to możecie ten masaż wykonać albo po nałożeniu właśnie ampułek, serum i tak dalej, ale przed nałożeniem kremu, albo już po nałożeniu wszystkich kremów na sam koniec. Potem możecie jeszcze ewentualnie, jeżeli Wam się wszystko bardzo mocno, Wasza skóra to wypije, to możecie jeszcze delikatnie doklepać się kremem. No i tak, moi drodzy, tak to wygląda. Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam to w dosyć prosty, klarowny sposób. To jest wszystko super proste, wystarczy po prostu zadziałać kilka razy, a na pewno dojdziecie do wprawy, a Wasza skóra Wam się odwdzięczy i będzie wyglądała pięknie, młodo, promieniście na bardzo, bardzo długo. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.